Jadwiga Wróblewska startowała z list Platformy Obywatelskiej podczas ostatnich wyborów. Otrzymała ona drugą największą liczbę głosów i z tego powodu zastąpiła na stanowisku radnego zmarłą niedawno radną Annę Sikorską.
Uzyskała kolejną największą liczbę głosów. Przed złożeniem ślubowania spełniła wszystkie y, zapisy ordynacji wyborczej, składając stosowne oświadczenie, że przyjmuje mandat i posiada prawo wybieralności. Złożyła ślubowanie i od dnia jedenastego pełni funkcję Rady Miejskiej w Strzegomiu.
Nowa radna jest z wykształcenia pedagogiem z wieloletnim doświadczeniem.
Ja w szkolnictwie pracuję już trzydzieści dwa lata. Ukończyłam psychologię wychowawczą na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach, psychologię kliniczną, to są studia podyplomowe, metodykę nauczania psychologii, socjoterapię, Uniwersytet Papieski, studia nauk o rodzinie. I myślę, że moje wykształcenie, moje doświadczenie zawodowe, bo jest to dosyć długie doświadczenie, już trzydziesty trzeci rok pracuję w szkolnictwie, pomoże mi, umożliwi mi realizację moich marzeń, moich planów co do rozwoju regionu i w ogóle gminy i miasta Strzegom.
Swoją funkcję Jadwiga Wróblewska pełnić będzie do następnych wyborów samorządowych, które odbędą się za dwa lata w dwa tysiące czternastym roku.